Poznaj kultywator bezorkowy hydraulicznie składany marki ROLEX o szerokości roboczej cztery metry. Ta maszyna to idealne połączenie solidnej konstrukcji i precyzyjnej technologii. Zapewnia efektywność i trwałość w codziennej pracy polowej. Bezorkowiec został wyposażony w zęby DeltaFlex z prostą odkładnią i podcinaczami, które gwarantują precyzyjne podcięcie gleby oraz dokładne mieszanie resztek pożniwnych. System zabezpieczenia sprężynowego non-stop zapewnia ciągłość pracy, ponieważ zęby automatycznie unoszą się w przypadku napotkania przeszkody, a następnie wracają do ustawionej głębokości. Maszyna pracuje na głębokości do trzydziestu pięciu centymetrów, co pozwala skutecznie przygotować podłoże pod siew w każdych warunkach. Możliwość wyboru różnych rodzajów dłut pozwala na dopasowanie maszyny do specyficznych potrzeb gleby i rodzaju upraw. Sekcja wyrównująca, składająca się z dwóch rzędów talerzy, skutecznie radzi sobie z dużymi ilościami resztek pożniwnych. Wózek transportowy, umieszczony przed wałem doprawiającym, zapewnia optymalne rozłożenie masy maszyny. Dzięki temu kultywator pracuje płynnie w polu, a jego transport po drogach jest stabilny i bezpieczny. Prezentowany model został wyposażony w wał tandem daszkowy, idealnie sprawdzający się w różnorodnych warunkach glebowych. Hydrauliczna regulacja głębokości pracy, realizowana za pomocą dystansowych klipsów na siłownikach, umożliwia szybkie i wygodne ustawienie maszyny. Koła podporowe odpowiadają za perfekcyjne kopiowanie terenu, co zapewnia równomierną głębokość pracy na całej szerokości roboczej. Solidna konstrukcja ramy, wykonana z najwyższej jakości stali, czyni ten kultywator niezawodnym i trwałym narzędziem. Maszyna została zaprojektowana z myślą o współpracy z ciągnikami o dużej mocy, co sprawia, że jest inwestycją na lata intensywnej eksploatacji. Kultywator marki ROLEX to narzędzie stworzone z myślą o rolnikach, którzy cenią jakość, wydajność i niezawodność. Wybierając ten kultywator, inwestujesz w przyszłość swojego gospodarstwa i efektywność codziennej pracy.